Pada drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy, na sadek wiśniowy i na rozmaryju. Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi jedyno, kiedy będziesz moją.
Chodzi właśnie korowód dożynkowy składający się z zespołu Lutogniewiacy, starostów dożynek oraz asysty.
Każdy pogaduje, żadnej nie miłuje, każdy pogaduje, żadnej nie miłuje,
Normalnie manifestacja siły.
Ksiądz proboszcz na kazaniu mówił, że trzeba się modlić, to pewnie i deszcz będzie. No więc trzeba słuchać księdza proboszcza i to robić i na pewno deszcz spadnie i to resztę jeszcze uda się jeszcze zebrać. Także moi drodzy, ja wam dziękuję wszystkim i życzę dzisiaj dobrej zabawy. Dziękuję bardzo.